Witam Was serdecznie. Na początek oczywiście rozwiązanie zagadki z poprzedniego filmu. Niestety nie mogę nikomu pogratulować. Jak sami możecie łatwo sprawdzić, nie spłynęła bowiem żadna odpowiedź. Otóż obraz przedstawiający świętego Michała, którego kopię w formie mozaiki możemy podziwiać w Bazylice świętego Piotra, w miejscu, w którym miała zawisnąć Madonna Giermków Caravaggia, namalował Guido Reni, wielki malarz baroku i rywal Caravaggia. Dzieło znajduje się w rzymskim kościele Santa Maria della Concezione dei Cappuccini, nieopodal stacji metra Barberini, a więc i Palazzo Barberini. Jego wzniesienie zawdzięczamy temu rzymskiemu rodowi z pszczołami w herbie, w szczególności papieżowi Urbanowi VIII i jego nepotowi kardynałowi Antonio Barberiniemu, kapucynowi. Przypominam, że w dzisiejszym odcinku również pojawi się zagadka. Bądźcie zatem czujni. Przejdźmy teraz do tematu głównego. W poprzednim odcinku poznaliśmy Lenę, czyli Magdalenę Antonetti, rzymską kurtyzanę, która spoglądała na nas z obrazów Madonna Pielgrzymów i Madonna Giermków. Porozmawialiśmy nieco o rzymskiej społeczności kobiet lekkich obyczajów, zamieszkujących ściśle wyznaczoną dzielnicę Ortaccio di Campo Marzio. Dziś bohaterką będzie Anna Bianchini, zwana Annuccią, i kolejne trzy obrazy Caravaggia, na których ją odnajdziemy, z których ostatni pokaże nam, jak los okrutnie z nią postąpił. Annuccia przybyła do Rzymu ze Sieny w 1593 roku, czyli mniej więcej wtedy, kiedy Caravaggio z Mediolanu. Poszła w ślady swojej matki, wykonując swój zawód już jako kilkunastoletnia dziewczyna. Sporo na jej temat dowiemy się głównie z raportów policyjnych. Znała się dobrze z Fillide Melandroni, bohaterką naszego kolejnego odcinka. Jednak nigdy nie osiągnęła późniejszego statusu koleżanki po fachu. Zaczęła pracę na ulicy i na ulicy do końca pozostała. Była niezbyt wysokiego wzrostu, miała rude włosy. Oceniając jej charakter jako bohaterki raportów policyjnych, możemy powiedzieć, że była twarda, z dużym temperamentem, skora do kłótni i rękoczynów. Ale jakże miała być inna, aby przetrwać w środowisku, w którym obracała się?
Nie wiemy, kiedy Annuccia dokładnie pojawi się w życiu Caravaggia. Z pewnością był to czas, kiedy Caravaggio cierpiał jeszcze niedostatek, nie posiadając statusu uznanego artysty pracującego za dobre stawki. Dostrzegł może w Annucci to tak zwane coś godnego uwiecznienia, a może na inną modelkę nie było go stać. Obrazem Merisiego, na którym odnajdziemy Annuccię, rzymską kurtyzanę, będzie pokutująca Maria Magdalena, do obejrzenia na co dzień w pięknej rzymskiej galerii Doria Pamphilj przy Via del Corso, czyli środkowym zębie rzymskiego trójzęba prowadzącego od Piazza del Popolo do Piazza Venezia. Parę słów o ewangelicznej postaci Marii Magdaleny. Wiele osób kojarzy ją jako byłą i nawróconą kobietę lekkich obyczajów. To błąd i skąd ten stereotyp? W dużym skrócie, decydujące znaczenie miało kazanie papieża Grzegorza I Wielkiego z 591 roku, który połączył postać skruszonej, co ważne bezimiennej jawnogrzesznicy z rozdziału 7 Ewangelii Łukasza z Marią Magdaleną występującą w innych miejscach Ewangelii. Takie podejście utrwaliło się na wieki, a więc również w czasach Caravaggia traktowanie Marii Magdaleny jako nawróconej jawnogrzesznicy było powszechne. Badania Ewangelii prowadzone przez egzegetów pogląd ten poddawały wątpliwość, aż dekretem odpowiedniej dykasterii watykańskiej z dnia 26 stycznia 2021 roku oddzielono postać jawnogrzesznicy od Marii Magdaleny, siostry Marty i Łazarza. Trójkę rodzeństwa z Betanii, w których domu gościł Jezus, Kościół czci 29 czerwca. Wracając do obrazu. Nie znamy osoby zleceniodawcy dzieła. Przedstawia ono Marię Magdalenę, której twarzy użyczyła Annuccia jako jeszcze kilkunastoletnia dziewczyna. Widzimy ją z rozpuszczonymi rudymi włosami, jakby w drzemce. To jednak głębokie rozmyślanie nad własnym życiem. Po jej policzku spływa ledwo widoczna łza. Wyraźne jest także nawiązanie do jej dotychczasowego życia. Maria Magdalena ubrana jest w bogaty strój ze swojej epoki. Caravaggio z pietyzmem oddał jego detale, czyli hafty i zdobienia pięknego gorsetu. Na podłodze leżą precjoza związane z przeszłością nawróconej. Widzimy w nieładzie piękną biżuterię, jakby rzuconą z obrzydzeniem. Znajdziemy też atrybut Marii Magdaleny, często malowany na jej wizerunkach, czyli flakon z olejem do namaszczenia Zbawiciela.
I wreszcie jej poza. W zasadzie nie wiemy, czy siedzi, czy też klęczy. Czy to błąd, niedopracowany jeszcze warsztat? A może to specjalnie oddana przez Caravaggia perspektywa, gdzie możemy spojrzeć na pokutującą za grzechy z góry, jak sędzia, i sami dokonać oceny. Czy jesteśmy w stanie pierwsi rzucić kamień? Pamiętajmy jednak, że Annuccia, której twarz ma pokutująca Maria Magdalena, rewolucji moralnej w swoim życiu przeprowadzać raczej nie zamierzała, a na pewno jej nie przeprowadziła. Kolejnym obrazem Caravaggia, na którym odnajdziemy Annuccię, będzie odpoczynek świętej rodziny w czasie ucieczki do Egiptu, również jedno z wcześniejszych dzieł malarza. O samej ucieczce do Egiptu wspomina wyłącznie święty Mateusz w rozdziale drugim swojej Ewangelii, pisząc o śnie Józefa, w którym ukazał mu się anioł i nakazał bezzwłoczny wyjazd, aby uchronić małego Jezusa przed Herodem. Ta krótka wzmianka uzupełniona jest w sposób nieco baśniowy przez apokryfy, czyli teksty o tematyce biblijnej, które nie zostały uznane przez Kościół za natchnione i nie zostały zatem przyjęte do kanonu biblijnego. Motyw świętej rodziny w Egipcie, barwnie opisany przez apokryfy, był częstym tematem w sztuce, zajął się nim też Caravaggio. Nie wiadomo, kto zlecił wykonanie obrazu, sama data ukończenia dzieła też nie jest pewna. Przyjmuje się, że nastąpiło to w latach 1595-97. Obraz ostatecznie nabyty został w 1650 roku przez Olimpię Maidalchini, zwaną Papessą, czyli papieżycą, bratową Innocentego X Pamphilj, i zawisł w galerii Doria Pamphilj. Co na obrazie zobaczymy? Odpoczynek świętej rodziny w czasie ucieczki do Egiptu to nieco sielankowy widok, nietypowy dla Caravaggia, szczególnie w zestawieniu z późniejszymi dziełami z silnym efektem światłocieniowym. Centralnie znajdziemy anioła jako pięknego młodzieńca, przygrywającego odpoczywającym na skrzypcach. Obok siedzi święty Józef, chyba najciekawsza z postaci z obrazu. Ma oblicze prostego starszego człowieka. Widzimy na nim wyraźne zagubienie, zakłopotanie i niepewność. Zwróćmy uwagę na jego stopy. Pociera nimi o siebie. To też wyraz niepewności? Czy jest mu po prostu zimno? Józef trzyma nuty z linią melodyczną flamandzkiego utworu ku czci Marii, inspirowanego starotestamentową pieśnią nad pieśniami, a z tyłu na całą scenę zerka osioł. Żadnego zwątpienia czy niepewności nie widzimy za to w obliczu Marii, mającej twarz Annucci, rzymskiej kurtyzany. Jest może zmęczona długą podróżą, ale spokojna, całkowicie skupiona na małym Jezusie, tuląc go do siebie.
Innym obrazem, na którym zobaczymy rzymską kurtyzanę Annuccię, jest Śmierć dziewicy. To wielkie dzieło znajdujące się obecnie w Luwrze. Jedyne, którego nie widziałem na żywo spośród dzieł Caravaggia dotychczas prezentowanych na moim kanale. Czy Maria, Matka Boża, umarła? Ewangeliści w ogóle nie wypowiadają się na temat jej odejścia. Wiele natomiast dowiemy się z apokryfów i tradycji chrześcijańskiej. Wskazuje ona trzy różne miejsca, gdzie to nastąpiło, okoliczności, jak do tego doszło. Zwieńczeniem wielowiekowych rozważań na ten temat była ogłoszona przez papieża Piusa XII w 1950 roku Konstytucja Apostolska Munificentissimus Deus, która stwierdza, że Maria po zakończeniu ziemskiego życia została z ciałem i duszą wzięta do niebieskiej chwały. Na mocy tego dokumentu wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny jest dogmatem, a 15 sierpnia Kościół obchodzi związane z tym święto. Dogmat ten nie rozstrzyga jednak, czy Maria po ludzku umarła, a potem z duszą i ciałem została zabrana do chwały niebieskiej, czy było to zaśnięcie, co stanowi częsty motyw w sztuce religijnej. Przypomnijmy sobie choćby scenę główną z ołtarza w Kościele Mariackim w Krakowie. Wróćmy do obrazu Caravaggia. Śmierć dziewicy namalowano została na zamówienie zamożnego prawnika Laerzio Cherubiniego do kaplicy w karmelitańskim rzymskim kościele Santa Maria della Scala na Zatybrzu, czyli Matki Bożej na Schodach. Kościół ten wzniesiony został jako miejsce czci dla cudownego wizerunku Marii, który pierwotnie znajdował się przy schodach w pobliskim domu. Namalowane przez Caravaggia dzieło zostało odrzucone przez karmelitów. Jego walory docenił jednak natychmiast inny wielki malarz, Flamandczyk Peter Paul Rubens, który nabył obraz dla księcia Mantui Wincentego Gonzagi. Dzieło trafiło następnie do kolekcji króla Anglii Karola I Stuarta, a po jego ścięciu odkupił je do swojej kolekcji francuski biznesmen, bankier, kolekcjoner sztuki Everhard Jabach. Następnie obraz został podarowany królowi Słońce Ludwikowi XIV, stąd też znajdziemy go w Luwrze. Co pokazał nam Caravaggio? Widzimy scenę śmierci czy zaśnięcia Marii. Leży ona na łożu w skromnym pomieszczeniu w otoczeniu apostołów. Jej ciało jest dziwnie napuchnięte, rude włosy w nieładzie, a bose stopy wystają poza obręb łoża. Maria ubrana jest w czerwoną suknię. Nad łożem w górze unosi się jednocześnie wielka czerwona zasłona. Czy pokazuje kierunek, gdzie za chwilę podąży ciało i dusza Marii?
Przy łożu zgromadzeni są zasmuceni apostołowie i pogrążona w rozpaczy Maria Magdalena z ułożoną, wyszukaną fryzurą. To nawiązanie do jej przeszłości, gdyż współcześni Caravaggia widzieli w niej nawróconą jawną grzesznicę. Zgromadzeni wokół Marii chyba nie przypuszczają, co wydarzy się wkrótce. Obok łoża stoi bowiem przygotowane naczynie dla przemycia zwłok przed złożeniem do grobu. Co najważniejsze, obraz ten pokazuje nam, jaki los spotkał rzymską kurtyzanę Annuccię, naszą bohaterkę. Jej zwłoki wyłowione z Tybru w 1604 roku namalował Caravaggio, przedstawiając w ten sposób Marię, a Annuccia, czyli Anna Bianchini, zginęła jako 25-letnia dziewczyna, być może zamordowana przez klienta. Sam obraz wywołał skandal. Został oczywiście odrzucony przez karmelitów jako obrazoburczy, nieprzyzwoity, odzierający Marię ze świętości ze względu na postać modelki i sposób jej ukazania. Tu chyba Caravaggio przy całym swym prowokacyjnym sposobie malowania trochę przesadził. Albo inaczej, współcześni nie byli gotowi na Caravaggia. Czym karmelici zastąpili odrzucone dzieło? Tu właśnie pojawi się zagadka dla was. Jaki obraz zastąpił odrzucone dzieło Caravaggia w kaplicy Wniebowstąpienia w kościele Santa Maria della Scala na Zatybrzu i kto go namalował? Na odpowiedzi czekam w komentarzach do filmu. W tym miejscu kończymy opowieść o Annie Bianchini, rudowłosej Annucci, która nigdy nie zdołała wyrwać się z mrocznego półświatka, zaczynając i kończąc tragicznie na rzymskiej ulicy. W następnym odcinku, ostatnim serii, poznamy inną modelkę Caravaggia, z którą los postąpił dużo łaskawiej, gdyż w hierarchii zawodowej weszła na dużo wyższy poziom. Ale to już całkiem inna historia.